Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Ja dzisiaj przychodzę z takim praktycznym bardziej pytaniem. Otóż jest taki dziennikarz na internecie, co go słucham, i on często reklamuje w swoich podcastach na początku platformę XTB, która sprzedaje, właściwie właśnie nie sprzedaje, tylko ona daje darmowe materiały, które uczą ludzi, jak inwestować. No wiadomo, że teraz mądry człowiek się zabezpiecza, inwestuje. I tak się zastanawiam, może rzeczywiście skorzystać z tej usługi, zwłaszcza jeżeli mówimy o darmowych materiałach, no ale z drugiej strony trochę się waham, bo wie pan, nie wiem, ciotka, wujek z Ameryki, prawda, kuzyn z Nigerii, różnie to teraz jest. Może pan doktor potrafiłby w swojej wiedzy coś doradzić.
Aha, czyli jak dobrze zrozumiałem, to jest taka platforma inwestycyjna, Gdzie dają darmowe materiały inwestycyjne, edukacyjne, jeśli się tam zalogujesz, używając hasła tam.
Gdzie dają? Dają, tak. Właśnie chodzi o to, że dają i to jest tak, główny argument za.
Ja uważam, że to wchodzić tam w nimi, w komitywę, to nie jest dobry pomysł, bo po pierwsze, jak coś jest darmowe, to ty jesteś produktem, a po drugie, jak co darmowe, to i chujowe.
Mocne. Dziękuję.